Czy wiedziałeś, że miód, ten naturalny produkt, który wielu nazywa złotem natury, może stać się cichą trucizną dla twojego organizmu, jeśli jest używany w niewłaściwy sposób? Być może już odczuwałeś zgagę, bóle żołądka, zmęczenie czy nawet wahania poziomu cukru we krwi i nigdy nie pomyślałeś, że może to być związane z pewnymi połączeniami miodu, które wydają się nieszkodliwe. Najnowsze badania naukowe ujawniają zaskakujące fakty, o których prawie nikt nie mówi, a które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki spożywasz ten produkt. Jestem doktorem Józefem Nowakiem i dziś pokażę siedem niebezpiecznych połączeń z miodem, które mogą zaszkodzić twojemu zdrowiu, szczególnie po sześćdziesiątym roku życia. Piąte z nich jest najbardziej szokujące i musisz je poznać. Jesteś gotów, aby się dowiedzieć? Zasubskrybuj więc kanał, zostaw polubienie i napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Pierwszy błąd pojawia się, gdy miód mieszany jest z wodą lub bardzo gorącą herbatą. Wiele osób wierzy, że ta praktyka pomaga się zrelaksować albo nawet wzmacnia układ odpornościowy, ale w rzeczywistości wysoka temperatura jest wielkim wrogiem właściwości miodu. Powyżej czterdziestu stopni cenne enzymy zostają zniszczone i powstaje substancja zwana hydroksymetylofurfuralem, która może być toksyczna dla organizmu przy regularnym spożyciu. Badanie Uniwersytetu w Delhi w Indiach, przeprowadzone w roku dwa tysiące osiemnastym, potwierdziło, że nadmierne podgrzewanie głęboko zmienia skład chemiczny miodu. Mówiąc prościej, to jak gotowanie lekarstwa. Substancja czynna znika i zamiast przynieść zdrowie, może nawet wytworzyć niepożądane związki. Jeśli lubisz słodzić herbatę lub wodę miodem, poczekaj, aż napój ostygnie i stanie się jedynie ciepły. W ten sposób zachowasz wszystkie naturalne enzymy i antyoksydanty. Teraz chcę wiedzieć, czy masz zwyczaj mieszać miód z wrzącą herbatą? Napisz w komentarzu słowo gorące i porozmawiajmy o tym nawyku. Innym niebezpiecznym błędem jest łączenie miodu z produktami, które już są bogate w cukier rafinowany, takimi jak ciasta, torty czy ciasteczka. To połączenie może wydawać się nieszkodliwe, ale w praktyce prowadzi do przeciążenia glikemicznego, szczególnie niebezpiecznego dla osób z insulinoopornością, otyłością lub cukrzycą. Sam miód jest już skoncentrowanym źródłem naturalnych cukrów, a kiedy dodamy do tego biały cukier, organizm otrzymuje prawdziwą falę glukozy. American Diabetes Association opublikowało w roku dwa tysiące dziewiętnastym w Stanach Zjednoczonych badanie, które wykazało, że jednoczesne spożywanie różnych prostych cukrów zwiększa aż o trzydzieści pięć procent ryzyko gwałtownych skoków glikemii u osób starszych. Wyobraź sobie ciasto z nadzieniem i dodatkowo polane miodem. To, co wielu uważa za zdrowy akcent, jest w rzeczywistości bombą cukrową, która przyspiesza starzenie się komórek i potęguje zmęczenie.
Najlepszym wyborem jest używanie miodu jako zamiennika cukru, a nie jako dodatku. A jeśli to połączenie z cukrem wydaje się już niebezpieczne, poczekaj, aż zobaczysz, co się dzieje, gdy połączymy miód z alkoholem. Mieszanie miodu z alkoholem, takim jak wino czy domowe likiery, również jest praktyką spotykaną w niektórych rodzinach, ale może być niezwykle szkodliwe dla wątroby. Narząd ten i tak ciężko pracuje, aby metabolizować alkohol, a kiedy jednocześnie otrzymuje skoncentrowane cukry z miodu, obciążenie jest jeszcze większe. Rezultatem jest wzrost stresu oksydacyjnego i stanu zapalnego wątroby, co w dłuższej perspektywie może sprzyjać rozwojowi stłuszczenia wątroby i innych poważnych komplikacji. Uniwersytet w Osace w Japonii opublikował w roku dwa tysiące siedemnastym badanie, które wykazało, że połączenie alkoholu z prostymi cukrami przyspiesza procesy zapalne w wątrobie i zwiększa produkcję wolnych rodników. To tak, jakby próbować gasić pożar benzyną. Wątroba już jest przeciążona, a cukier z miodu tylko pogarsza sytuację. Dlatego nigdy nie dodawaj miodu do koktajli ani domowych trunków. Chcę wiedzieć od ciebie, czy widziałeś kiedyś, aby ktoś dodawał miód do alkoholu? Napisz w komentarzu słowo wątroba. Czwartym częstym błędem jest mieszanie miodu z bardzo kwaśnymi owocami, takimi jak nadmiar cytryny czy ananas. Choć połączenie to jest popularne, szczególnie w domowych recepturach na przeziębienia i grypę, może podrażniać błonę śluzową żołądka i nasilać objawy zgagi oraz refluksu. Jest to szczególnie niebezpieczne dla osób starszych, które już cierpią na zapalenie żołądka. Uniwersytet Warszawski w Polsce opublikował w roku dwa tysiące szesnastym badanie, które wykazało, że częste spożywanie cukrów w połączeniu z owocami cytrusowymi może nasilać objawy żołądkowo-jelitowe u osób starszych. Pomyśl o tych, którzy każdego ranka piją wodę z cytryną i miodem na czczo. Zamiast poprawiać zdrowie, taka codzienna praktyka może wywoływać ból i dyskomfort. Sekret tkwi w umiarze. Małe ilości mogą być tolerowane, ale zawsze warto obserwować reakcję żołądka. A problem nie dotyczy tylko owoców. Jeszcze bardziej powszechne połączenie może niszczyć właściwości miodu, nawet jeśli tego nie zauważasz. Klasycznym błędem jest picie gorącego mleka z miodem. To połączenie jest często stosowane przed snem, aby się uspokoić. Ale prawda jest taka, że ciepło mleka w połączeniu z białkami mlecznymi sprawia, iż miód traci dużą część swoich enzymów i związków bioaktywnych. European Food Research w Niemczech opublikowało w roku dwa tysiące piętnastym badanie, które wykazało, że interakcja pomiędzy białkami mleka a ciepłem zmniejsza stabilność enzymów miodu. Innymi słowy, zamiast spożywać produkt pełen składników odżywczych, pijesz jedynie rozpuszczony cukier. To tak, jakby wrzucić lód do wrzącej wody.
Efekt końcowy w niczym nie przypomina tego, czego oczekiwałeś. Najlepiej dodawać miód do mleka, gdy jest ono już letnie albo nawet zimne, zachowując w ten sposób jego korzyści. Teraz chcę Twojej opinii. Czy masz zwyczaj pić gorące mleko z miodem przed snem? Napisz w komentarzu słowo mleko i porozmawiajmy o tym. Innym poważnym punktem, który często pozostaje niezauważony, jest spożywanie miodu przemysłowego i fałszowanego. Obraz, jaki mamy o miodzie, to produkt czysty, pochodzący prosto z ula, bogaty w enzymy, antyoksydanty i właściwości lecznicze. Niestety rzeczywistość rynkowa wygląda zupełnie inaczej. Wiele słoików, które trafiają na półki z etykietą miód prawdziwy czy miód naturalny, to nic innego jak tania mieszanka glukozy, syropu kukurydzianego i innych rafinowanych cukrów. Taki produkt nie ma nic wspólnego z prawdziwym miodem wytwarzanym przez pszczoły, a w niektórych przypadkach może być jeszcze bardziej szkodliwy niż biały cukier, którego tak wiele osób stara się unikać. Zamiast oferować ochronę przed stanami zapalnymi i wzmacniać organizm, działa jedynie jako źródło pustych kalorii, sprzyjając przybieraniu na wadze, skokom glikemii i zwiększając ryzyko chorób metabolicznych. Szerokie badanie przeprowadzone przez Unię Europejską w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wykazało, że partie sfałszowanego miodu były sprzedawane w różnych krajach, w tym w regionach Europy Wschodniej. To pokazuje, że problem nie ogranicza się do odległych rynków, lecz jest znacznie bliższy naszej rzeczywistości, niż sobie wyobrażamy. Konsument kupuje, wierząc, że zabiera do domu naturalne zdrowie, ale w praktyce otrzymuje jedynie słodki płyn, który oszukuje smakiem, ale nie dostarcza korzyści. Dla osób, które przekroczyły sześćdziesiąty rok życia i muszą jeszcze bardziej dbać o swoje zdrowie, to niebezpieczna pułapka. Na szczęście istnieją proste sposoby ochrony. Obserwować, czy miód z czasem krystalizuje się w naturalny sposób, sprawdzać, czy nie jest nadmiernie przejrzysty, a nawet wykonywać domowe testy czystości. Te środki ostrożności gwarantują, że nie wpadniesz w pułapkę fałszywego miodu. A jeśli nawet dorośli narażają się na ryzyko, spożywając miód fałszowany, to co powiedzieć o małych dzieciach? To ostatnie ostrzeżenie, być może najpoważniejsze ze wszystkich. Siódmym błędem jest podawanie miodu dzieciom poniżej pierwszego roku życia. Zwyczaj, który często wynika z dobrej intencji dziadków i rodziców wierzących, że wzmacniają odporność maluchów. Problem polega na tym, że miód, choćby najbardziej naturalny, może zawierać przetrwalniki bakterii Clostridium botulinum. Te przetrwalniki są nieszkodliwe dla dorosłych, ale w niedojrzałym organizmie niemowlęcia mogą wywołać botulizm dziecięcy, chorobę rzadką, lecz niezwykle niebezpieczną. Wśród objawów znajdują się osłabienie mięśni, trudności z ssaniem, połykaniem, a nawet poważne problemy oddechowe, które mogą zagrozić życiu dziecka.
Centers for Disease Control and Prevention ze Stanów Zjednoczonych opublikowało w roku dwa tysiące osiemnastym oficjalne ostrzeżenie, podkreślając, że miód nigdy nie powinien być podawany dzieciom poniżej pierwszego roku życia. To ostrzeżenie jest jasne i bezpośrednie. Niezależnie od tego, jak czysty, organiczny czy naturalny wydaje się miód, może być wysoce toksyczny dla najmłodszych w tym wieku. Dopiero po ukończeniu pierwszego roku życia można bezpiecznie wprowadzić miód do diety, zawsze w małych ilościach i najlepiej pod kontrolą specjalisty do spraw zdrowia. Ta informacja musi być rozpowszechniana, ponieważ do dziś wiele rodzin nie zna tego realnego zagrożenia. Dlatego chcę wiedzieć od ciebie, czy znałeś już to ukryte niebezpieczeństwo związane z miodem? Napisz w komentarzu słowo dziecko i podzielmy się tą wiadomością zapobiegawczą, która może uratować życie. Sposób, w jaki się odżywiamy, może całkowicie zmienić nasze zdrowie, a nawet przedłużyć nasze życie. Dlatego zostawiłem przypięty w pierwszym komentarzu specjalny e-book o pięćdziesięciu produktach, które pomagają chronić organizm przed nowotworami i wzmacniają odporność. Jest on dostępny w języku polskim, a także w języku angielskim, abyś mógł wybrać język najbardziej komfortowy. Pobierz go już teraz i odkryj, jak proste wybory na talerzu mogą przynieść więcej energii, ochrony i dobrego samopoczucia w twojej codzienności. A teraz, skoro dotarłeś aż tutaj, już wiesz, że miód może być darem natury, ale także ukrytym zagrożeniem, jeśli jest używany w niewłaściwy sposób. Jeśli ten film przyniósł ci jasność, zasubskrybuj teraz kanał, zostaw polubienie i dalej śledź nasze porady zdrowotne. I chcę wiedzieć, kto naprawdę obejrzał do końca. Napisz w komentarzu zdanie „Kocham miód”, a będę wiedział, że należysz do tej wyjątkowej grupy, która poszukuje wiedzy, aby żyć lepiej. I przygotuj się, bo następny film już pojawia się na ekranie i ujawni coś zaskakującego. Nigdy nie używaj oliwy z oliwek w tych siedmiu sposobach. One niszczą twoje zdrowie, szczególnie po sześćdziesiątym piątym roku życia. Nie możesz tego przegapić.